Witam Was, kochani moi, bardzo gorąco. Dzisiaj chciałam Wam pokazać e, taką pomarańczowo-grejpfrutową zupę, jak ja to nazywam. E, zaraz Wam pokażę, na czym to polega. A więc tak, y, mam trzy grejpfruty, takie dosyć y, duże i trzy duże poma- y, i pięć dużych pomarańczy. E, I tak, grejpfrutów wiadomo mniej, dlatego że e, są bardziej gorzkawe. Pokażę Wam, jak ja obieram grejpfruty. Są różne sposoby obierania grejpfrutów, ale mm, no ja obieram po swojemu, tak jak mi wygodnie i tak jak, jak sądzę, że jest według mnie najlepiej. Mianowicie usuwam całą skórę. Tak się nauczyłam i no nie wiem, może też Wam się spodoba moja metoda i Wam, nie wiem, ułatwi pracę. Chociaż w sumie to takie może łatwe nie jest obieranie. No w każdym bądź razie usuwam y, tą skórkę pierwszą, że tak powiem. No i wy, wydrążam sam ten miąższ y, na talerzyk. Także tak to wygląda. Warstwa po warstwie właśnie odrywam każdą skórkę i później sam ten miąższ wrzucam na talerzyk. Może mówię, to nie jest za łatwe obieranie, ale moi drodzy, ta skóra z tego grejpfruta to jest yy, najgorsze, co może być, bo właśnie ona jest najbardziej gorzka. Sam ten grejpfrut, ten miąższ nie jest taki gorzki, jak, jak właśnie ta skóra. I jeśli nawet trochę nam się gdzieś tej skóry zostanie, to właśnie później przez to grejpfrut jest bardzo gorzki. A czemu to, tą, nie wiem, że tak powiem, przekąskę nazwałam grejpfrutowo-pomarańczową zupą, to dowiecie się na koniec. Czemu to tak wygląda, tak się nazywa. No i tak po kolei obieramy sobie tego grejpfruta. Dzisiaj jest już następny dzień, kolejny, nie wiem, już chyba czwarty czy piąty, yy, że tak powiem, mojego odchudzania się, więc unikam jakichś słodyczy, jakichś takich rzeczy, nie wiem, tłustych czy, czy właśnie słodkich, więc zastępuję je owocami i dlatego codziennie robię sobie taką właśnie grejpfrutowo-pomarańczową zupkę. Ja mam nadzieję, że wy to dobrze widzicie. Chyba dobrze.
Może i to żmudna praca, ale naprawdę efekt końcowy jest super. Te grejpfruty z pomarańczami są bardzo, bardzo smaczne i pożywne, więc polecam gorąco coś takiego sobie zrobić, chociaż raz na spróbowanie. A tym bardziej jak teraz jest zima, za oknem, y, pogoda taka jest jaka jest, więc duże, duży zastrzyk witamin y, na pewno każdemu się przyda. No i tak zaczynam właśnie każdego grejpfruta. Pierw obieram ze skóry taką mm, ćwiartkę. No i później, jeśli jest miąższ już na wierzchu, to, to wyjmuję sam ten miąższ. I widzicie tutaj e, teraz jest taka skórka, więc staram się tą skórkę zdjąć. No, moi drodzy, nie każdego, z, z nie każdego grejpfruta da się tak łatwo ściągnąć tą skórę i przede wszystkim y, te cząstki nieraz są takie, że nie chcą się oderwać od tej skóry. Y, no i trochę zabawy wtedy z tym jest. Akurat widzę, że te grejpfruty nie są takie najgorsze i w miarę szybko i sprawnie to idzie. W miarę łatwo się to obiera. Ja Was y, teraz nie będę zanudzać, mm, nie wiem, żeby to wideo nie trwało za długo, nie będę Was zanudzać, jak ja obieram te grejpfruty, więc y, zmontuję ten filmik i połączę go w części. No i zapraszam do drugiej części mojego filmiku. Jeszcze jedna rzecz ważna, jaką Wam chciałam powiedzieć. Jak zaczynacie przekrajać grejpfruta, to pamiętajcie, żeby tego nie robić w jakąkolwiek stronę, tylko zawsze tam, gdzie grejpfrut się zaczyna, to żeby tak stał, do góry tym, tym tutaj właśnie takim, nie wiem, dzióbkiem. I wtedy go przekrajamy właśnie najpierw wzdłuż, na jedną połówkę i później każdą taką połówkę tak samo przekrajamy wzdłuż. To jest bardzo ważne, bo jeśli przekroimy go inaczej, to już nie będzie tak nam y, łatwo odchodzić po prostu od tych skórek drobniejszych. No i będzie wtedy gorzej nam się obiera. No. No, także to tak wygląda. Uważajcie, żeby sobie nie prysnąć tym sokiem w oko, bo bardzo, bardzo, bardzo szczypie. Już sobie nieraz prysnęłam takim właśnie grejpfrutem w oko. To myślałam, że nie wiem, zapłaczę się.
No. Praca żmudna, ale efekt końcowy naprawdę warto się pomęczyć. No i musicie też, <laughs> że tak powiem, zwrócić uwagę, czy nie macie pokaleczonych rąk, ponieważ jak ktoś ma skaleczoną, skaleczony tam palec, czy, czy rękę w którymś miejscu, czy nawet skórkę gdzieś przy paznokciu, to bardzo, bardzo szczypie, więc mm, wtedy nie polecam, nie wiem, obierania w ten sposób grejpfrutów. Ja wiem, że można jeszcze inną metodą obierać te grejpfruty, tak samo jak będę za chwilę obierała pomarańcze, ale ja nie stosuję tej metody, ponieważ y, moim zdaniem bardzo dużo owoca marnuje się w ten sposób, y, w jaki za chwilę pokażę, jak się obiera pomarańcze. Więc no, według mnie to, to nie zdaje egzaminu, a grejpfrut jest takim owocem, że tą skórę ma tak grubą, te, te cienkie skórki ma tak grube, że łatwo jest je po prostu oderwać od tego miąższu. Ten, ten miąższ po prostu wyjąć z tych, z tych skór. A no niestety przy pomarańczu nie da się tak, tak zrobić, ponieważ pomarańcz ma bardziej delikatne te skórki. E, może nie każdy, no ale większość pomarańczy ma po prostu cienkie te skórki i gdybym chciała ją tak oderwać właśnie jak tutaj robię to z tym grejpfrutem, to na pewno by to nie zdało egzaminu, ponieważ ta skóra by się porozrywała i wtedy no nie dałoby się tak, tak ładnie właśnie wyjąć tego miąższu. Z grejpfrutem y, mam wprawę, ponieważ bardzo, bardzo lubię grejpfruty, to są moje ulubione owoce. Bardzo często je jem, więc, yy, więc mi tam problemu nie sprawia, żeby tak, takie poobierać. A zobaczcie, same są suche skóry, nie ma żadnych, yy, żadnego tutaj yy, miąższu czy tam coś, żeby coś się marnowało. Także, także uważam, że, że ten sposób obierania grejpfruta jest już sprawdzony przeze mnie i bardzo dobry. No to myślę, że Wam chyba tyle powiedziałam o grejpfrutach. Mm. Za chwilę będziemy przechodzić do pomarańczy, a ja kończę na razie tą część wideo. A więc tak, moi drodzy, tyle wyszło właśnie z trzech grejpfrutów tego grejpfruta. Ja go teraz podzielę, ponieważ jeszcze szykuję dla mojego chłopaka też porcję.
Dobra, i teraz zabieramy się za pomarańcze. Yy, a więc tak, ja odkrajam zawsze yy, część tą górną pomarańczy i tą część tylną. No i, yy, że tak powiem, nie wiem, okrajam tego pomarańcza dookoła. Kawałek po kawałku. Yy, tak właśnie okrajam go nożem. Jak ktoś, nie wiem, nie chce się bawić w takie coś, to może sobie normalnie cząstki pomarańcza wrzucić całe z tymi nawet cienkimi skórkami, wiadomo, albo po prostu jakoś pokroić sobie pomarańcza w kostkę czy coś. No ale ja chcę, żeby było tak sam owoc typowo, bez tych właśnie skórek cienkich, więc yy, nakrajam tak te cząstki, każdą jedną po skosie. Tak, żeby mm, te cząstki właśnie pomarańcza wydobyć. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby yy, przed, przed zaczęciem właśnie robienia tej sałatki umyć każdy owoc. Ja zawsze myję yy, owoce w płynie do mycia naczyń, ponieważ płyn bardzo dobrze yy, domywa je, doczysz-, oczyszcza i przede wszystkim, no wiecie, skoro możemy zmywać talerze i naczynia ogólnie w płynie do mycia naczyń i nic nam nie jest, więc na pewno jeśli umyjemy płynem do mycia naczyń, naczyń owoc, też nam nic nie będzie. No i tak po kolei każdą cząstkę wydobywamy z tych skórek. O. I teraz ten, ten y, kawałek, co mamy, to po prostu ja wyciskam z niego cały sok. O, cały sok, jaki w tym się znajduje, to staram się wycisnąć. No i tyle. I ten miąższ wyrzucam. No i tak każdego jednego pomarańcza będę obierać. No, także ten przód tak dosyć grubo, no bo wiadomo, że zanim się ten pomarańcz zacznie, to, to, to jest taka dosyć gruba yy, część. I ten tył tak samo.
No i sobie tak właśnie okrajamy go nożem dookoła. Jak tam nam się gdzieś nie, nie za dokładnie okroi czy coś, no to można sobie poprawić. Na przykład tutaj ten dół nieraz tak dodatkowo yy, o, po skosie okrajam. Ja wiem, że to może jest dłubanie z tym pomarańczem i yy, niektórzy woleliby się z tym nie cackać i całego wrzucić, znaczy normalnie w, w cząstkach. No ale tak jak mówię, ja, ja lubię sam taki mm, miąższ z tych pomarańczy, z tych owoców, więc grejpfrutów tak samo, więc, więc trochę, że tak można powiedzieć, bawię się z tym. Ale dzięki temu mo- można powiedzieć, że mm, smaczniejsze jest, nie wiem, jak tu powiedzieć, danie? Nie, danie nie. Ta sałatka no, owocowa. Dzisiaj będę chciała Wam pokazać jeszcze jedno danie. Mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj je nagrać, jak, jak jeszcze mi starczy czasu. Razem z moim chłopakiem będziemy przyrządzać e, takie a la sajgonki z papieru ryżowego. Z tym, że mm, będą one nadziane szpinakiem, papryką i pieczarkami. Także ten, kto jest zainteresowany, to e, serdecznie odsyłam do prawdopodobnie następnego fi- mojego filmiku. No, ja Wam pokażę jeszcze jednego tego pomarańcza, a później e, pokażę Wam efekt końcowy. No i znowu wyciskamy soczek. No. I teraz mieszamy to. Tutaj akurat mam e, za, że tak powiem, już za mały talerz. Dużo tego wyszło. Resztę będę robiła w drugim talerzu. Ale chciałam Wam e, Tak na szybko już pokazać, jak to wygląda. No, a więc taka, tak wygląda e, cała ta zupka pomarańczowo-grejpfrutowa. Mm, poczekajcie, wezmę zbliżenie, zrobię wam tego. O, tak wygląda cała zupka. Jest bardzo, bardzo dużo tego soku. Sok jest przepyszny. Także na zimowe dni bądź wieczory polecam coś takiego. Naprawdę duży zastrzyk witamin. Myślę, że dla dzieci super też sprawa. Także polecam gorąco i życzę Wam smacznego. Buziaki, pa!